Odcinku z Invizimals. Dzisiaj będziemy grać Vibera kontra Haha Hiena. Max. Potem będą jeszcze dwie inne walki. Zobaczmy, kto wygra. No całkiem nieźle Vibera. Widać, że chyba Haha Hiena może wygrać. Ale to może zawsze się odwrócić. Vibera atakuje, zabrał mu kolejne życie. Haha Hiena atakuje. Vibera zablokowała atak. Jeszcze jeden cios i po Haha Hienie. Gryzie. Vibera jest za silna. Haha Hiena przegrywa. Niestety tak musiało się zdarzyć. Przykro mi. Kolejna walka. O. To jest Tiger Shark? A. No, odwrót. Taka. Kolejna bitwa to Tiger Shark kontra Zero Break. Nie wiem, jak to się czyta. Kurde. Czekajcie, muszę to trochę przesunąć, czasami to się tak dzieje. Kurde. O! Dobra, lecimy. Matko Boska! O. Kurde, durne przybliżenia. Kurde, mol. Sorry za to wszystko, ale odpuszczamy sobie tą walkę. Następny jest. Najpierw skanujemy sobie środowisko. Środowisko, tak, pustynia.
Kart legendarnych nie skanuje? No. O. Dajcie. Mhm. O! Ale się on trzyma. O, ale cios. Widać, że na środowiska o wiele lepiej to łapie ostrość i w ogóle. O, nic jeszcze mu nie zadało. O mój Boże, wygra to. No i jednorożec niestety leży. Dobra. Ale teraz mi się uda to z tym Tiger Shrekiem. Okej. Każdy będzie miał na minusie, ale to nic. O no. No Tiger Shrek, no nie obrażaj się. Muszę to nagrywać jedną ręką jeszcze. Kurde. Jeszcze loguję. Kurde, że inne karty łapie, a tych nie. Dobra. To zagramy sobie walkę Vibera kontra Sio. Widocznie te dwie karty mi nie łapią. Ale weźcie chociażby mi złapcie i powalczcie. No nie obrażaj się, Ibero. Proszę, proszę, proszę. O. Kurde. Kurde. Dobra, to byłoby już na tyle w dziś. Kurde, czekajcie, czekajcie. Może nie na tyle. Tak. Tak.
Jest. Ale na krótko, dobra. To jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie lajka. Ja muszę sobie coś zrobić z telefonem niestety. Więc do zobaczenia. I jeszcze nie patrzę zobaczyć, czy mi zeskanowało te karty, jak walczyłam. Nie, nic mi nie zeskanowało. No dobra, no to wam pokażę od razu, jak to skanuję. Kładziecie kartę. Macie kod. Tak, to jest Vibera. Jeden raz Vibera jest. O kurde. Znowu to jest hiena? To złapało mi jeszcze chyba Vibera. Okej. I tak się bierze. Tutaj mam oczywiście pan Tiger Shreka. Czasami to jest takie głupie, bo niektóre mają takie podobne to i łapie inne karty. No i jak widzicie, jeszcze tą kartę mi złapało. No. Proszę. I otoczenie. No. Ale to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Tutaj mam wszystkie te karty zapisane, jak widzicie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pa i do zobaczenia.